To mam zacząć mówić o, o tych zawodnikach, czy...
Tak. Jak widzisz ten nowy skład G T Z-u?
A, jak widzę, jak widzę. No mi się wydaje, że skład, skład jest bardzo dobry, na wysokim poziomie. Doszedł do nas Ryan Fisher. Praktycznie go, praktycznie go nie znam osobiście, ale z ostatnich dwóch meczów w polskiej lidze jest chyba bardzo skutecznym zawodnikiem walecznym. No o Davidzie Ruudzie mogę powiedzieć więcej, że on jest bardzo dobrym zawodnikiem walecznym i na pewno nam się przyda do naszego, do naszego celu, którym jest na pewno no, dobry wynik, przede wszystkim lepszy wynik niż w tym roku i żeby, żeby zadowolić wreszcie tych kibiców, którzy są nie, wręcz niezadowoleni, ale myślę, że w tym roku to się uda.
Czy obecność Ruuda i Fishera mobilizuje zawodników, żeby mocno pracować, żeby no, ścigać się również z nimi w drużynie?
Znaczy myślę, że tak, myślę, że tak. Jest, jest nas siedmiu, więc, więc ktoś musi na pewno odpoczywać w meczu, więc, więc myślę, że będzie jakaś tam rywalizacja. Mam nadzieję, że nie, że nie za ostra, żeby nikomu się nic nie stało, ale myślę, że to wszystko dla nas będzie, że będzie dla nas lepiej, że korzyst, z korzyścią dla zawodników.
A już się przygotowujesz do sezonu? Ze sprzętem może?
Znaczy tak, sprzęt mam zamówiony, ze sobą jeszcze muszę poczekać niestety, jeszcze z tydzień miałem malutki zabieg wyciągnięcia drutów z organizmu, więc jeszcze muszę tydzień poczekać, ale wszystko jest na dobrej drodze, więc nie ma się o co martwić, tylko trzeba czekać na, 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 na przychylność pogody, żeby, żeby wreszcie ona była dobra i żebyśmy jeździli.